Panie Janku, ma pan telefon?
Może w tym.
To byśmy zrobili ten raport.
Nie mam czasu, kobieta czeka na mnie, do szpitala ją wiozę. A to co to jest?
To jest zmywacz.
Czekaj, będę rękawice, bo nie wiem, ja mam kurwa czyste rękawiczki, patrz, mam, założę, to całe ręce rude mam. Od czego to się robi?
No nie wiem, może coś panu się wlało do rękawiczek.
Od rdzy może.
Gdzieś tam, kurwa, wlało, to tam zawsze się teraz wlało. To założę rękawiczki, teraz parkuję, bracie, ja patrzę.
Weź sobie czysto.
A ja mam całe ręce rude, kurna, no mi się rude.
A skórzane masz? To skór.
Mam i skórzane, i takie, i takie brałem w Żyrardowie, czyste brałem.
Masz jeszcze to.
Jeszcze jedne spróbuję, kurwa. No.
Ale bo ja nie zrobiłem tego raportu teraz, że pan się rozładował jeszcze.
To jest twój problem, nie mój. Ja cię prosiłem, no.
Ale teraz myślałem, że razem zrobimy.
Co razem? Ja nie mam czasu teraz. To nie wysłałeś wczoraj z Pilzna?
Wczoraj wysłałem, ale...
No i z Grójca wysłałeś?
A,
W tamtą stronę wysłałeś?
No wysłałem.
Z Grójca. Z powrotem wysłałeś? Z Pilzna jak wyjeżdżałem wczoraj.
Jeszcze nie. Wysłałem tylko, że pan wyjechał z Pilzna.
No bo to tak chyba trzeba robić, no ja nie wiem, no.
No to dobra, no.
Co oni kurwa? No.
Chyba tak.
Co? No ja też
No chyba tak.
Załadunek.
widzisz nie wiem, no. Bo tam pisze tak, Grójec, Pilzno i Grójec.
A to nie tak, że załadunek To chyba na załadunek jak pan przyjeżdża i jak pan wyjeżdża.
Na załadunek przyjeżdżam, będę dzwonił, wyjeżdżam, będę dzwonił, do Pilzna przyjeżdżam, dzwonił i wyjeżdżam, będę dzwonił, tak? Niech oni się bujają. Ja nic nie będę robił, tylko będę dzwonił, tak? No. No.
No racja, no trochę za dużo.
Nie rozumiem ja tego, o co tu chodzi.
Nie wiadomo po co w ogóle, to przecież dobrze, dobrze było, nie?
No widzisz. No, dobrze było, to się wzięło i spieprzyło wszystko, no. No. Nie rozumiem ja tego. No. Kropka w zabukuj, przyjazd, odjazd. Kropka, później tam jakiś ten kurwa w telefonie myślnik. No nie wiem, i dwa kody są do Grójca, na jeden do Pilzna. To ja nie wiem, jak tam mam dzwonić albo jak przyjeżdżam, albo jak odjeżdżam. No.
No. No trochę tak.
Tam nikt nie odbiera tego telefonu, nikt nie można się spytać, o co tu chodzi.
Nie, tylko jest z automat.
Automat, a później ktoś to sprawdza, tak?
Nie, automat. Komputer odhacza automatycznie już.
A to ja ich pierdolę.